W gminie Międzyrzecz działa aż osiemnaście sołectw, a ich sołtysi odgrywają kluczową rolę w lokalnych społecznościach. Z okazji przypadającego jedenastego marca Dnia Sołtysa burmistrz Remigiusz Lorenz spotkał się z gospodarzami sołectw, by podziękować im za ich codzienną pracę, zaangażowanie oraz wkład w rozwój gminy.
Rzeczywiście miałem wielką przyjemność złożyć życzenia naszym sołtysom z okazji ich święta. Tak naprawdę to jest ten poziom administracji, który zaczyna się właśnie z kontaktem społecznym. To, co mówię, że oni są jak gdyby czytelnikami właśnie potrzeb naszych mieszkańców, jeżeli chodzi o sołectwa. W pewien sposób można było przyrównać, że burmistrz to taki sołtys z miasta, tak, a sołtys to sołtys sołectwa, ale tak naprawdę to są osoby, które często realizują zadania dotyczące właśnie funkcjonowania samorządu, prowadzą do integracji społecznej, na czym mi bardzo zależy. To są osoby, które stymulują czy to koła gospodyń wiejskich, czy też śpiewacze, bo bez nich nie byłoby tego rodzinnego pożycia, jeżeli chodzi o sołectwa. Bardzo się cieszę, że dzisiaj mogliśmy się spotkać i przy tej okazji złożyć im serdeczne podziękowania za tą służbę, za to, że są przy ludziach i reprezentują ich potrzeby.
My jako sołtysi zawsze jesteśmy takim łącznikiem między sołectwem, gminą, w tym przypadku gminą Międzyrzecz, pracownikami urzędu, panem burmistrzem. Zgłaszamy jakieś potrzeby, chęci, działania, współpracę, coś, żeby funkcjonowało to dla poprawy bezpieczeństwa i pozytywnego wizerunku naszych miejscowości. Chcemy się integrować, chcemy się spotykać, chcemy działać, ale do tego też potrzeba, jak to się mówi, funduszy i struktury gminnej, żeby sołtys nie jest osobowością prawną, więc też ma troszeczkę ręce związane, więc tutaj współpraca z gminą musi być jak najbardziej pozytywna. I z Funduszu Sołeckiego realizujemy no niewielkie zadania, no bo fundusze też nie są Bóg wie jak duże, ale realizujemy corocznie, coś tam dokładamy do tego, żeby te miejscowości wyglądały ładniej, a u mnie na przykład w miejscowości no teraz taką większą troszeczkę inwestycją, na którą wszyscy czekają, jest remont pomieszczeń na świetlicę wiejską.
Bycie sołtysem to nosi ze sobą wiele wyrzeczeń, także po, dużo poświęcenia swojego prywatnego czasu dla społeczeństwa, także no, funkcja wedle mnie to jest funkcja taką, którą trzeba tu lubić, no i, no i być odważnym, no i cierpliwym. No dzisiaj no to jest taka inauguracja tego całego roku, że możemy się wszyscy sołtysi spotkać, porozmawiać e, o wspólnych sprawach, jak i też Przedstawić swoje różne problemy i też omówić tutaj. Na. W ubiegłym roku mieliśmy przeprowadzoną inwestycję przebudowy drogi gminnej w Kalsku, także inwestycja została zakończona, także z czego bardzo się też cieszymy.
Spotkanie było okazją do wymiany doświadczeń, rozmów o przyszłych wyzwaniach i podkreślenia, jak ważna jest współpraca na rzecz lokalnej społeczności. Dzięki zaangażowaniu sołtysów gmina Międzyrzecz nieustannie się rozwija, a ich codzienna praca przekłada się na lepszą jakość życia mieszkańców.